Dzień dobry Państwu! Witam bardzo serdecznie, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie w wywiadzie z gwiazdą. Dzisiaj został nagrany odcinek drugi. Gościem specjalnym naszego programu będzie Lady Gaga! Lady Gaga! Lady Gaga! Lady Gaga!
Masz kredkę jako prezent?
Dziękuję bardzo. Kraków.
Wstąpiłam po drodze.
O, dobrze. Nasze studio
A tu proszę autograf dla mojej fanki. Poczekaj, muszę wygrzebać w mojej torebce.
jest w Warszawie, a ty jechałaś ze Szczecina.
Proszę. Autograf. Nie, jakaś fanka niech tu podejdzie. Proszę. Dziękuję.
<laughs> Lady Gago, dlaczego jesteś tak ubrana?
Ała! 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 Ponieważ przeszłam operację plastyczną i mi coś nie wyszło.
Aha. Lady Gago. Jakie jest twoje ulubione miasto?
Poproszę jeszcze raz pytanie.
Lady Gago!
To ja?
Tak, to ty. Jakie jest twoje ulubione miasto?
Oczywiście. Ja zapomniałam nazwę. Czekaj. Grundig. Takie miasto na Gruzji. Wiesz, takie bardzo ciekawe.
O, dobra, o, dobra, o, dobra, dobra. Nie będę wnikał dalej, dobrze. Lady Gago, widać, że jesteś taka pewna.
Zostaw mnie!
<laughs> Poproszę o przyniesienie picia. Lady Gadze. Z butelką!
A, poczekaj, coś mi tu kuje.
O!
Tak, fu! To u mnie?
Tak.
Dziękuję. A, od razu lepiej, proszę. Nie wylewaj, ja to wypiję później po programie.
Tak. Dobrze. Lady Gago, czy weszłaś kiedyś, czy byłaś kiedyś w górach?
Takie wysokie, takie pagórki?
Tak, tak, tak.
Nie, nie byłam.
Aha, a słyszałaś o nich?
Tak!
Aha. Lady Gago, pierwsze pytanie. Znaczy, czwarte.
Zostaw! Zostaw! Popsujesz!
<laughs> Dobrze, nie, proszę, proszę nie.
Gorąco!
Dobrze, Lady Gaga, następne pytanie.
Pech. Tak?
Mamy zamiar, znaczy, czy byłaś kiedykolwiek nad morzem?
Tak.
O, bardzo dobrze. A możesz nam je opisać?
Dużo wody i nic ciekawego.
Aha. A pachnie morską bryzą?
No oczywiście śmierdzi mewami.
Ale jak wspomniałem, o morską bryzę mi chodziło.
A co to?
Dobrze, dobrze, następne pytanie. Czy lubisz kolor czerwony?
Nienawidzę. Wolę kolor mięsa, kolor mięsa, kolor mięsa, kolor mięsa, kolor mięsa.
Aha, dobrze. <laughs> Mam do ciebie pytanie.
Tak?
Jak?
Kolejne?
Tak.
Też takie głupie?
Nie.
Dobrze.
Dobrze. Jak tam miewa się twoja sukienka z mięsa?
Muchy ją zjadły. Wiesz, na obiad usmażyłam sobie kawałek takiego mięska, takie soczyste było.
Kawałek buta?
Tak, tak.
Dobrze.
Dobre było, wiesz. Podzieli, chcesz kawałek? Dotknęłam między zębami, nie?
Nie, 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 nie.
Na pewno? A, nie sięgam, dobrze. Dobrze, już wezmę sam pokroję.
Lady Gaga, mam pytanie. Gdzie kupiłaś takie słitaśne okulary?
<laughs> Znalazłam.
Aha, a można powiedzieć gdzie?
<laughs> Nie pamiętam.
Aha, dobrze, bo widać, że masz krótką pamięć.
<laughs> Oczywiście.
Dobrze. Przepraszam bardzo.
Zostaw!
Czy gdzie kupiłaś taką bransoletkę z muliny?
Dostałam od mojego fana.
Jak się nazywa?
Karolinka.
Aha, Karolinka, dobrze. Ta sama, która prowadziła odcinek z Justinem Bieberem?
I twoja? Nie, to nie ona. Weź to.
Szkoda. Dobrze, o. Następne pytanie.
Mhm.
Czy czytasz książki?
Tak, kocham książki.
Jaki jest twój
<laughs> Ale dobre. <laughs>
Bardzo śmieszne.
A nie, naprawdę kocham frazeologiczny słownik. Naprawdę lubię tą książkę. Jest bardzo dużo takich fajnych słów. Kosz, dać kosza, odmówić oświadczyny się. No super, nie? Albo koszty, <laughs> takim kosztem, niewielkim wysiłkiem. No genialne, co nie? Albo patrz na to, ciało. Ciało, pewna część ciała. O, zgubiłam stronę, poczekaj chwilę. Cześć. Część, inna część, prawie całość. Widzisz, jakie super?
No.
Ja cię kocham tą książkę. Dostałam od... Gdzie? Na Mikołajki, na święta pod choinkę dostałam od cioci.
O. Wiesz co, święty Mikołaj ci ją przyniósł.
Nie, ciocia.
Ja ją widziałam, ja go widziałam.
Dobrze. No trudno, już musimy kończyć, ponieważ idziesz na kolejną operację plastyczną.
Co mówisz?
<laughs> Musimy kończyć, ponieważ jedziesz na operację plastyczną. No to ja się żegnam z Państwem, do widzenia. Lady Gaga, pomachaj panom.
Bye bye, maszkaro!
O!
For me, take a dirty picture. Send a dirty picture to me. Send a dirty picture. Send a dirty picture to
Matko, jaki głupi był ten wywiad, matko, jaki...
Weź się zamknij wreszcie!
Zamknij się! Weź ty w ogóle głupie pytania zadajesz.
Co? To ja głupie? To ty czytasz słownik wyrazów frazeologicznych!
Click, click, snap.